Hej widzowie! Ze strony Kapity, no jesteśmy challenge'u bez kartonów, nie pytajcie!
I to Pauli!
No i Pauli też jest, to jest druga część i dzisiaj bez kartonów.
Gdzie jest Cyjanek?
Żółty jest przy mnie, tylko tyle wiem.
Gdzie? Gdzie jesteś? No siema.
No challenge bez kartonów, mamy tylko na rundę jedno użycie jakby.
Siema, Cyjanek.
Więc to jest jakby...
Gdzie jest Cyjanek?
Ale nie możemy tak ogólnie się chować w karton.
A Cyjanek biega?
No nie wiem. On chyba też biega. Ale Green jest naszym największym zagrożeniem.
Ej, ale ja nie widzę Cyjanka. Gdzie jest Cyjanek?
No cyjanek będzie.
Bo wyjdę zaraz z tej gry. Już mam babę. Kacper.
Nie wychodź. Cyjan idzie!
Gdzie?
On tu idzie, patrz.
Czekaj. Nie widzę go.
Cyjanek tu idzie. No, tam szedł koło trzech potworów innych.
No nie widzę go. No dupa, nic nie widzę. Jeszcze green!
<laughs> No ale jeszcze lepiej, wiesz? <laughs> I te idziemy jak chomiki się ruszamy tak typ, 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 typ. O, blue.
No ale ja nie widzę, gdzie jest Cyjanek.
No zaraz się pojawi, bo on tam szedł.
Ja chcę Cyjanka.
No się rozpaczy zaraz.
Ja mam nawet kamerkę. Ojej, jeszcze nie mam. No co?
Yellow, hej. Hej, yellow. No, Ergin, weź tu zawołaj Cyjana, bo ona chce Cyjana zobaczyć, bo to jest pierwsza gra z Cyjanem.
Jest Cyjanek. No właśnie, tylko ja
Dobra, ja idę się rozejrzeć, gdzie jest ten Cyjan. Chodź, skakuj. Zobaczymy, gdzie jest Cyjan.
jestem taka...
<coughs> Na chwilę będziemy mogli mieć wizję. Cyjan!
Gdzie?
Popatrz, tutaj na dole jest Cyjan.
Gdzie? Nie widzę go.
Tam na dole! Tam w rzece!
Gdzie? Nie widziałam go.
Popatrz!
<gasps> Jaki ładny!
Nie ruszaj się! Zje. Teraz...
Ale ładny on jest! Ale on jest... A czemu on nie ma... On ma tylko nogi. Ja myślałam, że on jest taki długi. Ale fajny, ale ładny! Ale słodki.
Ja została zawału. No zebrali! Teraz będziemy uciekać. Teraz... A Paulina, popatrz.
Jak my będziemy uciekać?
Pik, pik, pik.
<laughs>
I teraz idziemy do jaskini Orange, chodź. Siadamy razem w wagoniku.
Okej.
Bo wiesz, że tu są wagony, bo to jest roller coaster Orange.
Orangę. Orangę tu w ogóle nie ma.
Kryształowa i będzie.
Jaskinia. Nie.
Zobaczysz.
Niby gdzie?
Pojawi się. A teraz jak zobaczysz te takie głowy, to musisz za nimi podążać. Chodź tutaj do ostatniego! Ostatni. I co są takie strzałki?
Ojej, ej.
Paulina! I teraz w ostatnim tym musisz za taką...
O, ej, ja mam tu A i D. Okej, A i D.
No tak, i wtedy będziesz skręcać. Paulina, wiesz co? Tu chodzi o to. W końcowej scenie będziesz musiała za tym wagonem z głowami.
Cicho! Zapraszam Dobra, przeczytałam, dobra.
Wiesz co? Będziesz musiała w ostatniej scenie.
Jedziemy.
Pa. W ostatniej scenie wiesz, co musisz zrobić? Będziesz musiała jechać za takimi głowami.
Czyli w jakiej cenie?
No zaraz będzie ta scena. I tam się... Pochyl się, aby wybrać swoją drogę. W którą stronę jedziemy?
Nie wiem. A która jest lepsza? A chodź tu.
A ty mnie nakierowałaś.
<laughs> Jak to się pochyla fajnie.
Czekaj, ja nie będę się... Ja nie w swoim odcinku... Dobra. Pochyl się wcześniej, aby... Jak... Ja będę ci mówić, żebyś się pochylała w lewo, prawo, ok? W lewo to jest w stronę sklepu, a w prawo to jest wykucanie. Ok?
Czyli?
Czyli tam, gdzie masz do kucania, to jest prawo. AD. Będę ci mówić AD. Będę ci mówić lewo, prawo. Popatrz, lewo, prawo.
No wiem! Głupia nie jestem!
<laughs> Dobra. A, teraz będziesz lewo, prawo, teraz będzie.
Nie, czemu cię nie... No nie.
Popatrz. Nie, jeszcze jedziemy. Zaraz będzie lewo, prawo.
I czemu jesteśmy sami?
Chodź, Paulina. Idziemy na wycieczkę.
Oranga.
Hej, Orange.
Oranga. Ale fajny ten dzień jest najlepszy.
Orangeon. Nie, my nie będziemy chyba ostatni. Nie będziemy ten. Ale będziesz musiała skręcać tak jak ja. Popatrz, co się teraz... O, popatrz, Orange. Popatrz i patrz teraz.
Haha.
Hej.
Ty.
Wow, i teraz patrz przed siebie, follow.
Jak to się dzieje?
W tą stronę.
Wiem.
O, hej, widzisz Orange.
Gdzie?
Orange był.
Bez kitu.
Wyskoczył.
Jeruna.
I musimy za tym wagonikiem jechać. Skręcaj tam, gdzie ten wagonik.
Ja pierniczę, jestem cała spocona już.
To jest pierwszy raz.
Jeruna, co to za roller coaster?
To jest lepsze niż Energylandia. Uwaga, lawa! Opuść to miejsce! Zawróć! Zabronione! Jezus, tak szybko wszystko się dzieje, że nawet nie widzę, którą... Ja nie zdążę kamerki.
Ja nie wiem i się patrzę tylko w jedno miejsce. Ten dzień jest najlepszy.
<laughs> O Jezus!
Jeruna! Nie!
O Jeruna. O Jeruna!
Czy my teraz będziemy jeździć po całym tym?
No zobaczysz.
<laughs> Jesteśmy w całym tym. Ale tu
O, to jest pałac Bloom. Bloom, Jezu, nie z Wings.
ładnie.
Tylko Blue. Teraz kręcaj w tą stronę! O, idziemy do Garden of Banban. Hej, Blue. Pa, Blue.
Co?
Jesteśmy w Garden of Banban.
Co?
Żartuję. To jest Garden, bo to się nazywa Garden. Ty widzisz, co to, jakie bogactwa. Z którą stronę? Żółty.
Jeruna, jaki to jest koszmar!
To jest żółty tam się pojawił. O, ktoś przegrał.
Czyli to jest...
O, w tą stronę.
O, Cyprianek.
Nie! Patrz, Janek, ła! Śmieci. O nie, no śmieci, a ja się muszę znowu umyć.
Czemu my spadliśmy?
O, dobra, idziemy do drzwi, chodź, bo zaraz się coś niefajnego, uciekamy. Będziemy musieli uciec.
Czemu nie możemy?
Zobacz. Zaraz się odblokuje.
Cyprianek!
Cyjanek. A wiesz, że to jest dziewczyna?
Cyprianek.
Uciekaj!
Kurna!
Przed cyjanem uciekamy.
Ja pierniczę.
Uciekamy. Teraz to. Kucnij!
Kurna mać.
Uciekamy. A co ty nam, cyjanku, robisz? On to zeżarł!
Dobra, ja nie mam pytań, ale ja biegnę za tym gostkiem.
A ja za wami! Ja widzę tego cyjana tam!
Ja go nie widzę, bo się nie patrzę.
A! Nie patrzcie za siebie! Kucaj! O.
O, Cyprianek za nami.
A miam, miam, miam.
Cyprianek, czemu jesteś taki? Poszedł już?
Aż mi kamerka zaczęła wariować. Przeżyłaś rozdział drugi.
Przeszliśmy całe! I to już rozdział Rainbow Friends. Ale fajne.
Przeżyłaś!
Przeżyliśmy.
Przeżyliśmy noc bez kartonu. A teraz następne.
Następna. Następna część?
Nie, nie ma jeszcze trzeciej części. Czekamy. Może na trzecią część czekamy. Może. O, i Blue.
A, to jest teraz to, co ja widziałam u ciebie.
O. O.
Ojejciu, jakie to jest...
Gdzie jest Blue?
Gdzie jest Blue? Spóźnij się.
Spóźnimy się.
Gdzie?
Do czego się spóźnimy niby?
Ty wiesz.
Nie, ja nie wiem. Bo ja to...
Nie przejdziesz?
Nie, ja przechodziłem. Stworzenie przez... Wygrałeś. Czy chcesz zrobić ponownie? Dobra, widzę, cóż jest koniec. Przegraliśmy challenge bez kartonów. Ogólnie to mieliśmy tylko bez kartonów całą grę. Przeszliśmy. Mnie złapał.
Przeszliśmy to.
Złapał mnie Yellow, ale było warto.
Ej, robimy to od początku tylko, że od pierwszego chapteru do drugiego?
Ale nie, to później. To sobie może za niedługo zrobimy. Ale no my już się z wami...
Ale to jest takie, że na końcu trzeba biegnąć tak szybko.
No to jest jak na końcu, w pierwszym chapterze, że uciekaliśmy przed Blue.
No. Robimy jeszcze raz?
No, dobra, widzę, pa! I widzimy się w kolejnym odcinku. A w kolejnym odcinku to jaki challenge wybierasz, Paulina?
Nie wiem. Że musimy bez kartonów przetrwać, ale z pierwszej części do drugiej. Okej?
Nie, ale to później, to będzie na, jak przejdziesz, jak będziesz umiała uciec od żółtego. To dopiero to, bo ty jak cię żółty złapie, to już Fu!
Dobra, więc ja się z wami żegnam. Bye! Chodź tutaj.
Ja też, a kolejna część to będzie bez kucania.
Nie. To jak my przyjdziemy tu na końcu?
Nie, o nie! Widzowie! Nie, to nie może być.
Nie.
Ja jeszcze nagrywam jakby coś.
Chodź tu. Chodź tu. Pa!
Pa, widzowie Pauliny.
Pomachaj.
A widzowie moi, teraz będziemy mieli cały challenge na kucaka!
Nie.